Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj czytanie miłosne. No, ostatnio mnie nie było. Postaram się to nadrobić. To znaczy nie będę nadrabiała, postaram się to zmienić, żeby, żeby być teraz bardziej aktywna. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem miłosnym. Co w miłości i nie tylko. Jak w każdy piątek. Jeszcze chwilę, tylko sobie podłączę tutaj. Ok, mam nadzieję, że, że dobrze mnie słychać. Nic nie zakłóca. Mam nadzieję, że muzyka jest odpowiednio cicho. Ok. Słuchajcie, wylosowane karty już um, leżą, przygotowane. Mamy trzy grupy. Pierwsza grupa to kostka niebieska z symbolami planet. Druga kostka zielona z symbolami znaków zodiaku. Trzecia kostka fioletowa, kostka z symbolami numerycznymi. Wylosowałam też dla Was takie przesłanie dla każdej z grup o potęgę myśli. To są afirmacje, które wypadałoby, można, jeśli ktoś chce, powtarzać sobie codziennie, a jak nie, no to nawet przeanalizować daną sentencję pod siebie, czy pasuje, czy nie pasuje. Nie będę się rozwodzić. Słuchajcie, powiem tylko, nie będę się rozwodzić. Ok, mamy trzy grupy. Zapraszam Was na, w takim razie na, na czytanie. Ok, muszę chować swoje pazurki, ponieważ moja pancia wyjechała i nie ma mi kto ich zrobić. Grupa e, niebieska. <laughs> e, ok. Co w miłości i nie tylko. Słuchajcie. Hmm. Rycerz monet, szóstka buław i siódemka kielichów. Słuchajcie, moje drogie kobiety. Um, jeżeli jesteście singielkami, to macie dwóch mężczyzn, którzy mm, pragną twojej adoracji. Jeden stricte materialista, drugi stricte hmm, ognisty, tak? Czyli, czyli umie zaskakiwać, umie się bawić, umie, umie w, w czyn wprowadzać plan. Jeden z nich może być troszkę starszy, ten starszy um, stawiam na to, że mo, może jest troszkę zmęczony. Um, Albo jest zmęczony zabieganiem o ciebie, Albo ogólnie chciałby zregenerować siły, bo być może gdzieś tam ta codzienność, praca go troszeczkę męczą. Natomiast drugi mężczyzna to jest mężczyzna, który doskonale wie, czego chce, jest bardzo rozsądny i każdą decyzję, zanim podejmie, mocno analizuje, przemyśla i, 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 i... Mm. Jest to mężczyzna, który odnosi sukcesy, absolutnie. Zresztą jeden i drugi. Oni o tobie wal- o ciebie walczą i każdy z nich próbuje materialnie cię zdobyć. Karty mówią: uważaj, nie daj się zwieść, ponieważ to cię tylko oczaruje, ale oczaruje cię chwilowo i na dłuższą metę możesz żałować swojego wyboru. Jeżeli wybierzesz tego, który więcej ci daje materialnie, tak? Drugą historię, którą tu widzę, chociaż nie, ja tu innej historii nie widzę. <laughs> Jeżeli jesteś w związku, to jest jeszcze ktoś, bo jeżeli jesteś singielką, to widzę dwóch o ciebie zabiegających. Jeżeli jesteś w związku, to tak czy śmak. Widzę tutaj jeszcze jednego mężczyznę, który próbuje o ciebie zawalczyć. I to jest mężczyzna pewny siebie, to jest mężczyzna, który doskonale wie, czego chce i korzysta z okazji, kiedy twój partner, mąż, jest zajęty pracą, jest zajęty zarabianiem, jest zajęty zapewnianiem ci tego, tej materii, którą ty potrzebujesz, którą chcesz, którą pragniesz i on chce ci oczywiście to dać. Należałoby uważać. Wiecie, co jeszcze sobie myślę? Ja myślę, że no tak, nie, no nie wiem, jakoś tak widzę tutaj romans. Widzę to, że, że ty poddajesz się temu. Ale wiecie co jeszcze? Być może ten rycerz jest jedną osobą. I teraz słuchajcie. On z racji tego, że może być pracoholikiem, jest wyczerpany właśnie z tegoż powodu, pragnie tobie dać wszystko, bo, bo on pragnie dać ci, ci wszystko, czego potrzebujesz, czego pragniesz, czego chcesz. I, i to um, tak jakby chce cię, chce, jakby mm, uśpić twoją czujność, że nigdy nie ma go w domu. Na takiej zasadzie bym jeszcze mogła powiedzieć, że, że kosztem tego, że on dużo pracuje, to tak, żebyś się <laughs> nie czepiała, że nigdy go nie ma w domu, obdarowuje cię wszystkim przepięknymi błyskotkami, a daje ci pałace, tak, można by rzec. Mm. E, więc karta mówi, że ty mogłaś się tym troszkę znudzić, że on myśli, że tobie to wystarczy, a, a tak nie jest wcale. Aczkolwiek dla mnie, chciałabym powiedzieć, bo tu są zupełnie dwie różne energie, dla mnie pierwsza opcja w postaci mm, dwóch mężczyzn chcących ciebie, jeden tą swoją, tym swoim seksapilem, tym, tym swoją przebojowością zdobyć, drugi natomiast materialnie, ale on jest mocno wyczerpany tym, tak? A ty jesteś zaślepiona, jakby nie wiesz, no cieszy cię oczywiście, cieszy cię to wszystko, ale zadaj, zadaj sobie pytanie, czy to, czy dzięki temu zrealizujesz swoje marzenia. Pamiętaj, karta mówi, abyś nie dała się omamić, ani oczarować, bo możesz pożałować swojego wyboru. Ja tutaj tak myślę, że tu o to chodzi. Dzięki, grupa pierwsza. Powodzenia. Fajnie jest tak jak... A, przepraszam, jeszcze karta, którą wylosowałam dla Was, przesłanie, mówi: mogę bezpiecznie spojrzeć w głąb siebie. Słuchajcie, gdy przenikam wzrokiem poglądy i wierzenia innych ludzi, widzę siebie jako mądrą, piękną i wspaniałą istotę. Kocham to, kim jestem. Więc przenikaj wzrokiem poglądy i wierzenia innych osób. Nie daj się omamić. No tak bym tu mogła chyba powiedzieć. Dzięki. Grupa numer jeden. Grupa numer dwa. Zielona kosteczka. Pięknie. Dwójka buław. Wybory. Sprawiedliwość oraz koło fortuny. Słuchajcie, w miłości. Co w miłości nie tylko. E, wiecie co? Wy nie jesteście niczym zaślepieni. Doskonale wiecie, czego chcecie. I teraz jesteście w sytuacji dokonania wyboru.
Wybór jest niezwykle trudny, ale wy, to nie jest tak, że ktoś wam nałożył opaskę na oczy a, i wy nie wiecie, wy owszem nie wiecie, co się wydarzy, ale wy wiecie, jakby to powiedzieć, wy znacie przyszłość. Czy wybierzecie jedną drogę, wiecie, jak ona się zakończy, czy wybierzecie drugą drogę, też wiecie, jak ona się zakończy, ale sam wybór was e, oślepia? E, jest niezwykle przynajmniej trudny dla was, tak? Tutaj e, z logicznego punktu widzenia jest wam bardzo, bardzo ciężko wybrać. Tutaj chodzi o znalezienie w sobie odwagi, by dokonać tego wyboru. Tutaj chodzi o przekonanie i o odwagę, by dojść do tego celu. W tej miłości, no mówimy o miłości, może wybór partnera na przykład, tak? Albo jednego czy drugiego, a może czy zostać w tym związku, czy w nim nie zostać. Karta bynajmniej mówi, że w tym momencie to nie jest czas na to, aby nie robić nic. Karta mówi, że należy działać. Nie należy dać się rozpraszać, ani nie należy się bać. Tutaj mm, sprawiedliwość zaś, ona mówi o przeszłości i o przyszłości. Należy zbalansować um, wszystkie doświadczenia, które macie w sobie, które um, was dotknęły, tak? Ponieważ no, symbol yin-yang, równo, symbol równowagi, symbol przeszłości i przyszłości, symbol, y, który mówi, że nie ma teraźniejszości bez przeszłości, nie ma przyszłości bez teraźniejszości. Y, Stworzysz przyszłość poprzez czyn, poprzez decyzję, poprzez działanie, o którym mówi dwójka buław. Pamiętaj o tym, że błędy z przeszłości mają konsekwencje w przyszłości. Jeżeli jednak świadomie dokonasz wyboru, to przyszłość będzie lepsza. I mówi o tym koło fortuny, które jest karmą. Ta decyzja ciebie nie ominie. Ty musisz zakręcić kołem i udać się w tą podróż. Nie możesz stać w miejscu.
Nie stój w miejscu, działaj, sprawiedliwie rozważ całą sytuację, następnie podejmij kroki i działaj. Przyszłość jest cudowna. Piękna karta. Żyję w otoczeniu bezgranicznej miłości, światła i radości. W moim świecie wszystko jest takie, jakie być powinno. Nie musicie się, moi drodzy, obawiać. Należy po prostu podjąć kroki, działanie i iść do tego i zadecydować, wybrać tą lepszą drogę, nie obawiać się, nie rozpraszać się. Pełne skupienie. Musisz zdać sobie sprawę z faktów, że życie składa się z, z wzlotów i z upadku. Czasami rzeczy, które się wydarzają, no, nie mają na ciebie, nie są wymierzone bezpośrednio w ciebie. One jakby powodują, że twój la, los ma się zmienić. Czasami są sytuacje, które powodują, muszą się zadziać, żeby coś innego się zadziało, coś dobrego. Także działaj, nie wahaj się i, i nie bój. E, słuchajcie, grupa e, numer trzy to była fioletowa kostka. Dla Was. E, poczekajcie, aha, od spodu, dobra. Dwójka mieczy, dziesiątka monet, Rydwan, podróż jakaś, moi drodzy. Ech, wiecie co? <clears throat> Dwójka mieczy to jest kobieta, która jest bardzo, ale to bardzo rozbita emocjonalnie. Tu jest brak balansu pomiędzy intuicją a intelektem. Dużo dzieje się w głowie, dużo myśli jest, dużo emocji, ale ona jest zaślepiona, ona nie widzi. E, owszem, nie pokazuje tego. Hmm. Wiecie co? Myślę, że w tej, w tej miłości wy jesteście czymś zaślepieni. Albo pieniążkiem, I wy nie widzicie drugiej strony medalu. Albo walczycie o pieniądze między sobą i jesteś rozbita emocjonalnie, tak? Nie wiesz, te pieniądze przyjdą do ciebie i, i ty wygrywasz. Ale a może on po prostu już tego nie chce i zostawia ci, aby, aby po prostu odejść i mieć już święty spokój, czy z głowy, tak? Tą walkę nieust-, nieustanną. A może ty nie potrafisz podjąć decyzji, czy, czy postawić na emocje, czy, czy postawić na materializm. W każdej z tych sytuacji widzę u ciebie zwycięstwo, tylko pytanie, czy to jest zwycięstwo, bo duma mi nakazuje, zdobyłam, co chciałam i, i, i spoczywam na laurach, czy jest to zwycięstwo, które faktycznie da ci szczęście. Tu bym chciała, abyś się, abyś się zastanowiła bądź zastanowił, ponieważ wiesz co, no ta kobieta na tym zdjęciu, ona ma zakryte oczy, ona nie wie, ona jest rozbita i, i pozostaje trochę w bezruchu i w tej niepewności. To nie jest rozstrzygnięte w jej głowie, tu nie jest poukładane. Tu nie jest poukładane i ja mam wrażenie, może, a może on ci zasłania oczy albo zasłania prawdę właśnie tą, tym materializmem. Może dał ci to, co chciałaś, ale emocjonalny jest i czujesz niedosyt. W tej sytuacji karty radzą, aby gdzieś wyjechać na chwilę, przemyśleć. Bo karta Rydwana, ona, ona jest zwycięstwem, ale material, materializm nie zawsze i nie do końca jest zwycięstwem. To jest na takiej zasadzie, że ty zdobyłaś, co chciałaś. Jesteś tak ślepo czymś, przepraszam, że to mówię, tak za, zaślepiona czymś, może, może właśnie tym, tą materią i, i czujesz to, to zadowolenie, bo zdobyłaś bądź zdobyłeś, co, co chciałaś, ale pytanie, czy to jest to, bo w twojej głowie to nie jest do końca uporządkowane, ty dalej będziesz ślepo błądzić, wiesz, i dalej będziesz, um, nie, nie, nie wyczujesz do końca siebie, swoich emocji, nie czujesz, nie ma tego poukładania w głowie. To jest tak, jakbyś tylko na zewnątrz chciała pokazać, że odnosisz zwycięstwo między wami. Czasami warto jest odpuścić pewne rzeczy. Czasami jest tak, że coś, co nie potrzebujesz, oddaj to komuś. Nie trzymaj się tego kurczowo. Czasami coś, co było twoje, nie zawsze powinno nadal być twoje.
Druga rzecz to jest taka, że ty mocno, nie no, ja tu widzę dążenie, dążenie za... Znaczy wiesz co, tu jest koniec też pewnego cyklu. Dziesiątka też zamyka jeden zero, tak? Zamyka pewien cykl. I może też to jest tak, że tobie już nie zależy na, na tym, co masz, na tej materii i wewnętrznie czujesz się zwycięzcą, bo odpuszczasz całą materię, którą masz i, mm, i cieszysz się zwycięstwem. Może w końcu zwyciężasz sama z sobą też, tak emocjonalnie, tak? Bo gdzieś jesteś, nie mogę tego ubrać słowa. Słuchajcie, jakoś tak zawsze ta trzecia grupa tak... Każde czytanie, które, słuchajcie, robię, zawsze ta trzecia grupa powoduje u mnie taką blokadę w wysławianiu. Nie wiem, dlaczego tak jest. No, coś w tym, coś w tym musi być. Wiecie co, bo wy macie ogromną siłę, macie przenikliwość, ale wewnętrznie jesteście mega rozbici emocjonalnie, mega. To jest... Tutaj, tutaj jest jakaś zagadka w tej, w tej miłości, w tej relacji. Tu jest coś nie, nieodgadnione. Tu jest dużo sprzeciwności. E, tu jest... Tu widzę chęć twojej, chęć twojego, twojej władzy, przejęcia sterów. Bo ty masz silną wolę i ty chcesz dyrygować. Jesteś dumna, jesteś nie, nieustraszona, chcesz brnąć do przodu, chcesz w końcu wprawić w ruch. I ty wiesz, że ty możesz więcej i możesz więcej. I ty to pokazujesz na, na zewnątrz. Może to jest chęć właśnie ta, te, te zdobycia tej, tej materii w tej relacji, tak? Czy, czy od tego faceta, no bo tu mówmy o miłości, ale, na, na, ale z drugiej strony tu targają tobą te, te emocje, ty nie wiesz, czy to robisz dobrze, czy źle, czy tak czujesz się trochę zaślepiona, czy aby na pewno w dobrym kierunku podążam, tak? Czy aby na pewno dobrze robię, że pokazuję tą swoją siłę, że chcę być przywódcza, że chcę być zwycięska. Z drugiej strony, no nie wszystko złoto, co się świeci, słuchajcie. Na zewnątrz siła, potęga, władztwo, władza, a w środku skruszona osoba, która nie wie, czego chce, nie umie ułożyć sobie myśli.
A między Wami materia. Zero uczuć. Tak bym to mogła powiedzieć. I wiecie co? Nie do końca mam to, czuję spójność, ale moja przestrzeń życiowa jest doskonała. Może Wy macie tak klapki na oczy nasunięte, że nie dostrzegacie piękna, które macie i tak dążycie za czymś takim materialnym. Ta wasza duma i to, że nie potraficie widzieć, że jednak wnętrze też skrywa bogactwo. Wiem, że mieszkam w cudownym miejscu. Znajduję tu spełnienie wszystkich moich potrzeb i pragnień. Lokalizacja jest cudowna i odpowiada mi cena. Słuchajcie, czego chcieć więcej? Dlaczego, skoro macie to wszystko, nie chcecie dojrzeć tego wnętrza, tych emocji, tej wrażliwości? Bo wy czujecie się zwycięsko, że w tej materii posiadacie wszystko, ale emocjonalnie nie ma spełnienia. Tak jakbyście nie cieszyli się jednak tą drugą stroną, tą duchowością. Nie ma równowagi. To jest tak, jakbym tu widziała osobę, e, która ma piękny dom, ma piękne wnętrze, bogato żyje na wysokim poziomie i, i, i ten tutaj wysoki standard. Ale jednak emocjonalność nie jest spełniona, czyli nie do końca jesteście tutaj szczęśliwi. Czy to w tym związku, w tym domu, w tym partnerstwie, bo na tym powinniśmy się skupić. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.